Rzadko się zdarza, żeby już w lutym zaczęły wychodzić filmy, które mają potencjał na to, żeby stać się hiciorami, wysokobudżetowe filmy, które mają naprawdę zacną obsadę. I kiedy usłyszałem, że Matthew Vaughn zabierze nas w szpiegowskie klimaty, a w głównych rolach zobaczymy Henry'ego Cavilla, Dua Lipę, Samuel L. Jacksona, Bryce Dallas Howard, po prostu obsada jest ta super, to byłem no niemalże pewny, że dostaniemy przynajmniej coś dobrego. Tylko do jasnej cholery. Oszukali nas!
Oszukali mnie banda złodziei.
Tak naprawdę ten film opowiada o autorce poczytnych książek sensacyjnych, które to okazują się mieć więcej wspólnego z rzeczywistością niż się pierwotnie wydaje. Nasza bohaterka zostaje wplątana w pewną intrygę i to, co pisze na kartach swoich książek, zaczyna mieć odzwierciedlenie w rzeczywistości. Więc kiedy niebezpieczni ludzie zaczynają czyhać na jej życie, ta wraz z nowo poznanym tajnym agentem musi rozwiązać zagadkę co, gdzie i dlaczego. My to sobie od razu. Marketing tego filmu kłamał. Plakaty, zwiastuny kłamały, oszukiwały nas. Dały nam do myślenia, że ten film będzie w głównej mierze skupiony na postaci Henry'ego Cavilla, na tajnym agencie Argyle'u. Że to on będzie głównym bohaterem, jest na froncie przecież plakatu, że obok niego będzie Dua Lipa. Moi drodzy, to jest jedno po prostu wielkie kłamstwo. Postać Henry'ego Cavilla pojawia się w tym filmie, można powiedzieć, że jest w jakiś tam sposób ważna, ale to nie jest film, gdzie główną rolę odgrywa Henry Cavill. Ba, to nie jest film, gdzie główną rolę odgrywa Dua Lipa. Dua Lipa się pojawia w tym filmie może na 3 minuty czasu ekranowego, jakby to policzyć. Wygląda pięknie, naprawdę. Pierwsza scena, jak Dua Lipa właśnie z naszym Henry Cavillem, który ma fryzurę na detektywa Rutkowskiego, zaczynają tańczyć. No wygląda ona jak $1 000 000 w tym filmie. Tylko mija 5 minut i Dua Lipa się zawija z tego ekranu. Henry Cavill pojawia się tutaj częściej. Natomiast jeżeli liczyliście na Jamesa Bonda w wykonaniu Henry'ego Cavilla albo jakąś wariację takiego Jamesa Bonda od Matthew Vaughna, gdzie Henry Cavill ze swoją głupią fryzurą detektywa Rutkowskiego będzie grał pierwsze skrzypce, to nie jest w ogóle o tym film. Ale tak jak mówię, ten film nie stoi w ogóle na Henrym Cavillu, nie stoi na Dua Lipie, na Johnie Cenie, który tutaj też się pojawia. On stoi przede wszystkim na postaci granej przez Bryce Dallas Howard, która jest tutaj autorką jakby powieści właśnie o przygodach agenta Argyle'a, który to pojawia się właśnie w jej oczach jako ten super szpieg, bo nasza bohaterka w pewnym momencie trafia na faktycznego szpiega i ona, mrugając czasami oczami, widzi raz tego właśnie prawdziwego szpiega, a raz widzi właśnie Henry'ego Cavilla. Przez to Henry Cavill pojawia się w tym filmie w miarę regularnie, właściwie przez cały film w jej oczach, w jej umyśle, on się cały czas pojawia na tym ekranie, no ale to nie jest ta główna rola mimo wszystko. I pewnie jakby zliczyć, na pewno ktoś się tym zajmie, że zliczy te minuty ekranowe, to Henry Cavill, nie wiem, czy może sumarycznie jest tego 10-15 minut, ale jest to tak rozłożone, żebyśmy my, widzowie, mimo wszystko mieli poczucie, że ten Henry Cavill jest w tym filmie. Nie to co Dua Lipa, ona się pojawia tylko w tej pierwszej scenie, właściwie tej pierwszej sekwencji i koniec, dziękuję, do widzenia. Już jej więcej nie zobaczymy. I w ogóle, jeżeli chodzi o pierwszą scenę tego filmu, to myślę, że jest ona takim papierkiem lakmusowym na to, czy ten film polubicie, czy też nie. Czy on was chwyci, czy też wręcz odepchnie, odrzuci od siebie. Bo pierwsza scena, Matthew Vaughn tutaj próbował zrobić taką scenę a la właśnie James Bond, ale na mniej poważnie, stosując dużo takich głupkowatych myków, ale on w scenach akcji zawsze Matthew Vaughn taki był, że on nie trzymał się jakiegoś realizmu i tak dalej, zwłaszcza dla ludzi, którzy teraz Bondy kojarzą głównie z Danielem Craigiem, no to oni pewnie właśnie kojarzą Bonda z takim, wiecie, troszeczkę bardziej, że tak powiem, realistycznym podejściem do tematów szpiegowskich. Nie, tutaj Matthew Vaughn w tej pierwszej scenie pokazuje raczej taki luźny, troszeczkę na granicy Austina Powersa, na granicy parodii styl, a tego, co właśnie przedstawiają Bondy w chwili obecnej, coś tutaj na tej właśnie granicy. I jeżeli ta pierwsza scena was będziecie się uśmiechać, ale z żenady, albo właśnie w drugą stronę będziecie się uśmiechać, bo po prostu jest to czysta, głupia scena akcji, to jeżeli pójdziecie tą drugą drogą, to myślę, że ten film nawet i może się niektórym podobać, zwłaszcza w tych scenach właśnie akcji. Argylle to długi film i nie mówię tutaj o takim typowo czasie, jaki spędzicie w kinie, 2 godziny 20 minut, tyle mniej więcej trwa film, ale chodzi mi o to, że ten film się po prostu dłuży. Myślę, że na luzaku te 20-30 minut można bez niego obciąć i film by tylko na tym zyskał, jego tempo by było lepsze. Bo kiedy tak skończyłem seans, to nawet się zastanawiałem, po co te w ogóle niektóre sceny były, one nic specjalnie nie wnosiły, a tylko udupiały ten film pod względem płynności. Rolę tego prawdziwego agenta, nie właśnie agenta Argyle'a, tylko agenta Aidena, on tam Aiden chyba ma na imię, wciela się Sam Rockwell. I ja ogólnie mam taki troszeczkę problem z samym Rockwellem. Dużo osób mówi, że to jest taki super aktor. Mnie on jakoś zawsze, tak po prostu prywatnie, nie mam nic do niego osobiście, ale Jakoś ja nie przepadam po prostu za tym aktorem. Zawsze mi się te jego takie... On tutaj gra troszeczkę takiego, wiecie, luzaka, tak? Właśnie ma być takim przeciwieństwem do wyobrażenia agenta jak James Bond, właśnie jak ten agent Argylle, który jest taki, wiecie, postawny, gentleman i w ogóle. On jest raczej taki luźny, tutaj coś mu nie wyjdzie, tutaj się czasem potknie, przewróci. Oczywiście zawsze wykonuje swoje zadanie tak, jak powinien. Jest, wiecie, sprawny, gibki, rozwala tych kolesi na prawo i lewo, ale to nie jest właśnie typ, powiedzmy, takiego szpiega dżentelmena. I ja jakoś nie mogę nigdy w te jego takie komediowe odnogi właśnie z pana Sama Rockwella, jakoś nie mogę w to uwierzyć. I tutaj mnie też to nie przekonało. Ja wiem, że jestem jakiś taki osamotniony pewnie w tej opinii, bo masa osób bardzo docenia tego aktora, zwłaszcza w jego właśnie komediowym wydaniu, ale ja po prostu tego nie kupuję. I tutaj też jakby nic się nie zadziało, żeby mnie jakoś specjalnie przekonało. Ach, no i jest jeszcze kot, którym tutaj też dosyć mocno marketing się wspierał. No dla fanów kotów myślę, że spoko. Natomiast kiedy usłyszałem, że tak naprawdę jest to kot Claudii Schiffer, czyli żony Matthew Vaughna, w ogóle reżysera, Claudia Schiffer jest żoną Matthew Vaughna, i to jest jej kot, to wydawało mi się to takie wrzucone na siłę, jakby <laughs> żona go poprosiła, słuchaj Matthew, weź naszą kicię tam wrzuć do tego filmu, będzie chociaż takim fajnym zwierzątkiem. Takim mi się skojarzyło, że wiecie, jak w disneyowskich bajkach musi być jakieś takie urocze zwierzątko, to tutaj jest ten kot. No, kot nie ma nic tu właściwie do rzeczy, poza tym, że go targają w śmiesznym plecaczku. To, co tutaj mnie chyba najbardziej zasmuciło, to niewykorzystanie do końca, w mojej opinii, tej zacnej obsady. No i oszukiwanie w marketingu to inna sprawa, bo to zazwyczaj tym się studio zajmuje, a nie reżyser. A reżyser Matthew Vaughn, który w swoich poprzednich filmach zawsze pokazywał pazur i taki swój charakterystyczny sznyt, jeżeli chodzi o sceny akcji, tak tutaj się nie popisał, poza końcowymi scenami, bo naprawdę ostatnie 30 minut widać, że tutaj jest pełno Matthew Vaughna. Szkoda, że niestety prawie 2 godziny musimy na to czekać. To wygląda trochę tak, jakby za tą pierwszą część filmu, albo nawet więcej, odpowiadał ktoś zupełnie inny i leciał taką typową akcyjniakową sztampą. Dlatego dla filmu Argylle, Tajny Szpieg w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Argylle to film na raz. Doceniam bardzo ostatnie 30 minut tego filmu jako czysto głupkowata, rozrywkowa nawalanka.
Jeszcze jak?
Jest fajna, jest pomysłowa, jest niedorzeczna, ale taka właśnie według mnie powinna być. I według mnie cały film powinien taki być. Niewykorzystanie aktorów, którzy tutaj grali, oszukiwanie tak naprawdę widzów, czym ten film jest, kogo tutaj się spodziewać na pierwszym planie.
Nie mam tutaj pretensji do reżysera, no bo tym się zajmuje studio filmowe, tym się zajmuje marketing, to oni zapewne, wiecie, postawili na Dua Lipę, jedną z najpopularniejszych piosenkarek teraz, która właściwie gra tutaj cameo, i na Henry'ego Cavilla, który też jest bardziej znany na pewno niż Bryce Dallas Howard czy Sam Rockwell. Są to nazwiska na pewno głośniejsze, więc oczywiście fuckers dla marketingu studia, które to wyprodukowało. Ale do samego reżysera za to akurat nie mam pretensji. Ale za te dłużyzny, no niestety ten film się dłuży, żeby dojść do tego mięska, do tych absurdalnych sytuacji, które mogą ucieszyć wam japę, no to ja musiałem zbyt długo w mojej opinii czekać, tak? Pierwsze 5 minut, czy tam 10 i ostatnie 30 na prawie 2,5 godziny film to według mnie troszeczkę za mało, ale to nie jest tak, że się jakoś tragicznie na tym bawiłem. No, mimo wszystko aktorzy się jakoś tam starają, mimo mojej jakiejś tam takiej niechęci do Sama Rockwella, to nie było tak, że on mi jakoś nadto przeszkadzał w tym filmie, po prostu ja jakoś nie wierzę w te jego takie komediowe wybryki. Tak na niego patrzę i myślę, ty to udajesz. Wiadomo, że aktorstwo na tym polega, ale jednym się jakoś bardziej w to wierzy niż innym. Ja tak mam. Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli widzieliście Argylla, co w ogóle sądzicie o tym filmie. Fryzura na detektywa Rutkowskiego Henry'ego Cavilla jest rozbrajająca tutaj. <laughs> Więc oczywiście komentarze są wasze, napiszcie, co o tym sądzicie. I co? Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, chcecie zostać ze mną na dłużej, oglądać moje materiały, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, właśnie komentarza. To pozwala rozwijać kanały na YouTubie, zapewne to wiecie, więc jeżeli mnie tym wspomożecie, to będę wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. A ja się w tej chwili z wami żegnam. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.